Witam Państwa. Czego możemy spodziewać się po pogodzie w nadchodzącym tygodniu? To zwykle pytanie pojawia się na koniec niedzieli, już odpowiadamy. Właściwie wszystkiego, co może pokazać nam wrzesień. Od lata począwszy po jesień. A to co w najbliższych godzinach. W polu ciśnienia widać wyraźną przebudowę. Z zachodu na wschód przez nasz kraj wędrować będzie ośrodek wyżowy, który uwolni nam niebo od chmur tej nocy. Ale nie uwolni nas od licznych mgieł i zamgleń, a temperatura nad ranem to przeważnie siedem i osiem stopni. Od rana wszędzie już słonecznie i coraz cieplej. Dlaczego? Bo chłodny wiatr z północnego zachodu zastąpi ten dużo cieplejszy z południa i to sprawi, że temperatura wreszcie przekroczy dwadzieścia stopni, dochodząc do dwudziestu trzech, dwudziestu czterech i dwudziestu pięciu stopni. Ale wrześniowe słońce może nas jeszcze bardziej zaskoczyć, kiedy zarówno we wtorek, jak i w środę ma być gorąco, do blisko trzydziestu stopni, a dokładnie do dwudziestu ośmiu czy dwudziestu siedmiu. Niestety ta letnia sielanka nie potrwa zbyt długo, bo już w czwartek możliwe jest załamanie pogody i gwałtowne wręcz przejście z letniej do jesiennej aury, zarówno z deszczem, jak i temperaturą do zaledwie piętnastu stopni, ale może aż tak źle nie będzie. Do zobaczenia.